Witajcie w odcinku z dziewięćdziesięciu dziewięciu nocy w lesie. To jest taki krótki short. Short. <laughs> Na dziewięćdziesiąty drugi dzień lecimy po dziewięćdziesiąty dziewiąty. No, mapa cała odkryta. Tutaj wszystkie <laughs> mamy. Napra- Tutaj wszystkie dzieci. Wszystkie łóżka. <laughs> Ja powtarzam mu. Głowy nie urywa. Jutro jadę do szpitala, także to się pewnie po szpitalu pojawi, albo od razu wstawię, bez cięć. Także wielkopomna chwila, wielkopomny moment. X D. Pokolenie do kraftowania pięć, okej. Ale to naprawdę jesteś p***olnięty. <laughs> Nie wiem, czy to będzie piąta fala kultystów, bo też miałem takie zadanie, pi- e, przetrwaj pięć fal kultystów. Także no. Lecimy. Zostało półtora minuty. To źle wygląda. Um. Ja sobie robię co, co chcę. Bo mogę. Ja powtarzam mu. Głowy nie urywa to, co do mnie mówisz. Może ty się chyba mogę powiesz. Burza śniegowa rozpoczęła się.
Igor, bo my będziemy jechać.
Wiem. <laughs> Aktualnie robię klipa, że robię dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Siostra mi pomaga. Bo sam by sobie rady nie dał. Oto, oto ona. Jakby coś takiego niku nie ma, tylko ja ją tak nazwałem. Wiewióra. Maceborga, tymczasem ja dekorator. Dobra, dwa, jeden! Ło, siedemdziesiąt jeden minut, przetrwaj sto dni. Ło, trzy diamenty. No. Godzina dziesięć. Chwila. Zróbmy tak, odwróćmy się. Nie, odwróćmy się, zresetujmy postać. Normalnie. Menu. Chwila. Escape. Chciałem, chciałem po prostu przegrać. Że nie wiem po prostu. Tak, tak.